Siemanko, siemanko, jest bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i to będzie odcinek z budowania. W końcu wziąłem się za to, żeby wbudować jakąś bazę i żeby ona miała sens, ręce i nogi. A że wiecie, że lubię ukryte lutrumy, to będzie z ukrytym, z ukrytym lutrumem. I do tego będzie to baza w sumie przerobiona, bo jest to przerobiony projekt pierwszej bazy, tej, którą wiele razy mówiłem, że jej nigdy nie zrajdowali i że ona jest fajna i zajebista i nawet na oficjalu walią na sto sześćdziesiąt rakiet, zrobili metro przez sam środek i tak nie dorwali się do ukrytego lutrumu, więc stwierdziłem, że skoro działa, to będzie działać dalej i skoro działa, to można ją przerobić tak, żeby wyglądała trochę inaczej i ogólnie w głowie mam trzy możliwości przeróbki tej bazy, bo jak wiecie, teraz jest y, taki trend, żeby robić bazę, gdzie jest wejście y, do góry, zejście na dół i dopiero do głównego lutrumu, więc to się też da tak przerobić, ale to nie na tym odcinku. Na tym odcinku będziemy robili bazę, mm, przeróbkę, żeby była trochę mniejsza, żeby zabrała mniej materiałów i była dla trochę mniejszej ilości graczy, a nie dla samego zerga, więc mam nadzieję, że się spodoba i zaczynamy niestety od tego czegoś, czego ja nie lubię. Czyli musimy zacząć budowę bazy od, yy, od razu od bazy, a nie można zrobić tak, że zrobimy sobie startówkę i ze startówki yy, będziemy tą bazę potem yy, przerabiać, więc to jest jedyny minus. Budujemy to mniej więcej tak, żeby zrobić trójkąciki, następnie kwadraty do każdego trójkąta i jedno wypełnienie trójkątem, żeby sobie zrobić stąd wyjście. Na razie będę budował z drewna, a potem wam pokażę, że tak powiem, filmik docelowy, na którym będę mniej gadał. Będzie on długi, pierwszy raz będzie długi filmik na kanale. E, dlatego, że zrobiłem bazę od samego początku do samego końca. Nie, że pokazuję wam samego kora tej bazy, tylko zrobiłem całą bazę. Mam nadzieję, że się spodoba. Będzie mniej gadania, więcej muzyki. Yy, od czasu do czasu coś wyjaśnię, dlaczego tak, a nie inaczej i, i tyle. Mniej więcej core wygląda tak, będę budował go na początku samego z drewna, bo, bo tak. I teraz tak, tutaj można postawić cokolwiek, na przykład y, jakiegokolwiek workbencha, czyli wchodzimy sobie, ja w moim przypadku wejdę sobie w items, y, wezmę sobie W B K dwójkę, bo po nim się najwygodniej wskakuje, <clears throat> aczkolwiek pojedynce wiadomo też się da. Robimy sobie cyk. E, tutaj już zrobiłem błąd, bo chodzi o to, żeby mm, baza była całkiem odporna i też na początku sami jak ją budujecie, to żeby jednak te drzwi jakoś się tam blokowały. Mm. Więc ogólnie ja na początku T C K w tej bazie stawiam na samym środku, potem żeby ten trójkąt skuć, albo w ogóle go nie ulepszać do, e, do drewna, do kamienia, do czegokolwiek, tylko zostawić jeden na twigu i potem można sobie to rozwalić i tego T C K przenieść, żeby nie trzeba było go tak jakby rozwalać y, od A do Z, samego T C K albo fundamentu pod nim. Tutaj robimy sobie taki myk, że wstawiamy sobie tak i tak, przez co możemy zrobić coś takiego. W dalszym ciągu zachowujemy to, co jest zwykle w bazach dwa na jeden z trójkątem z przodu, czyli zachowujemy tą możliwość blokowania sobie, żeby nam nikt nie wlazł. Tutaj budujemy normalne, standardowe wyjście.
I mniej więcej tak wygląda sam początek bazy i niestety z tego etapu trzeba wystartować. No nie da się tego zmniejszyć, da się ewentualnie tego tutaj nie robić z przodu i zrobić tutaj jedną parę drzwi, aczkolwiek wiecie, jak jest z jedną parą drzwi, ktoś zrobi going deepa i nie macie wszystkiego, szczególnie jak postawicie sobie T C K na, e, na Twigu, albo nawet y, niezalokowanego, czy na takim trójkącie z drewna, to ktoś to skuje i nie macie bazy. Więc radzę na to uważać. Można ewentualnie jeszcze spróbować zrobić coś takiego, bo tutaj docelowo i tak będą garażówki i wtedy wstawić trzy pary drzwi. Jedną tutaj, dwie tutaj i możecie jakoś obejść, żeby nie robić tego przodu, ale myślę, że ten przód nie jest aż tak e, wielki, żeby go nie robić. No dobra, to przejdźmy teraz do budowania całej bazy. Od A do Z. I od razu mówię, na samym dole będą, jest y, ukryty lutrum. To jeszcze powiem, zanim przejdziemy do tego. Jest y, ukryty lutrum tym razem w kwadracie, czyli stoi T C, który jest zamurowany y, na amen. W ten sposób wszystko jest zamurowane i powstawiane jest, tam jest T C, tam jest bug, żebyście się mogli zrespić. Jak chcecie, możecie tam wstawić dwa bugi, jedna skrzynka, e, bo to jest wystarczająca rzecz, żeby najważniejsze, e, najważniejsze pochować, czyli tam rakiety, materiały i tak dalej. Plus utrzymanie bazy, plus siarkę e, i ewentualnie troszkę e, kompo na to, żeby potem móc wystartować tak jakby jak wam wszystko rozwalą. I tutaj są wrzutniki powstawiane, dwa wrzutniki, jeden wejście, wyjście, wejście, wyjście, wejście, wyjście. Dookoła są garażówki, ten T C jest gdzieś tam w ścianie. I teraz e, dlaczego o tym mówię? Dlatego, że na filmie o tym już nie będę mówił, więc powiem na sam początku. Jak budujecie potem następne piętro, to tych pięter możecie sobie zbudować yy, ogólnie cztery na luzie, dlatego że mm, przygotowana tak jakby stabilność bazy, czyli te siedemdziesiąt sześć procent na tym poziomie jest tak, że wybudujecie cztery piętra i możecie zrobić tak. Tutaj ukryty lutrum z T C-kiem, możecie dodatkowo zrobić kolejne piętro i tutaj następne niewiadome też zamurowane i ukryty lutrum z T C-kiem, potem na następnym normalny lutrum, do którego macie dostęp na co dzień i na przykład piętro jeszcze wyżej, mm, łóżka razem z lokerami, żeby na szybko się ubrać i wyjść. Albo możecie zrobić y, jedno piętro z ukrytym, albo dwa, albo nawet jak wam się kurwa podoba, to trzy. Mm, tylko że wtedy tracicie jedno piętro z lokerami, bo baza, tak jak mówię, stabilność tej bazy jest zrobiona tak, żeby ona się utrzymała przynajmniej, przynajmniej, da się wykombinować na więcej pięter, ale przynajmniej na cztery piętra. No i tyle. Przechodzimy do budowy całej bazy, od A do Z. I tutaj teraz najważniejsze, czyli to jak zabudować T C K i od razu odpowiem na pytanie, jak potem dostać się do tych rzeczy. Po to jest tam bug, żebyście mogli się tam zrespić, a wrzutniki na ścianach są po to, żebyście w jedną i w drugą stronę razem ze swoim znajomym mogli przerzucać rzeczy. Albo do środka, albo ze środka do zewnątrz. Ważne jest, żebyście tam postawili baga i żebyście to zabudowali. Dlatego to jeszcze jest z bez zwolnionego tempa.
No i tutaj pierwszy raz robię coś takiego, że całość macie w przyspieszonym tempie o czterysta procent. Jeżeli nie będziecie wiedzieli, jak to wybudować albo czegoś nie zauważycie, to po prostu sobie zwolnijcie film, ale chciałem, żeby na tym filmie od samego początku do samego końca była wybudowana baza i żeby każdy krok po kroku, nawet ten, kto ma, nie wiem, dziesięć godzin w tej gierce, wiedział, jak to wybudować. Dlatego te osoby, które mają więcej godzin, ogarną to sobie nawet na przyspieszonym tempie, bo będą mniej więcej wiedziały, jak to jest zbudowane, a potem i tak pewnie zrobią po swojemu. A te osoby, które mają mało godzin, mogą sobie zwolnić film i zobaczyć, jak to jest wybudowane. A teraz y, muzyka i bawcie się.
No i na samym końcu, jak widzieliście, baza wybudowana, stoi cała piękna, ładna. Na samym końcu jeszcze powiem, żeby się potem nikt nie czepiał, bo pewnie przewijali i nie słuchają mnie nigdy, kurwa, to jeszcze raz. Yy, może nie tyle co jeszcze raz, ale tak w ramach ścisłości. To jest jedno piętro, gdzie jest ukryty lutrum i ktoś może powiedzieć, ale da się tutaj walić po dwie ściany, bo to jest zmniejszona wersja tej wersji dużej, gdzie się po dwie ściany na raz nie da walić i sprawdzać, gdzie jest T S I K. Tutaj rzeczywiście się da, da się walić na przykład tu na szesnaście rakiet, da się walnąć yy, następnie, czekajcie, żebym się nie pomylił, tu na szesnaście rakiet i potem jeszcze jedną stronę na szesnaście rakiet, tylko że trzeba wejść do środka. Żeby wejść do środka, musicie zniszczyć wszystkie garażówki, co już stanowi dosyć spory problem i tak jak mówiłem na samym początku, baza jest zbudowana na jedno piętro. Na upartego tutaj zamiast lutrumu można by było wybudować następne piętro z ukrytymi. To jest następne raz, dwa, trzy, cztery yy, miejsca, gdzie może być T S I K i ewentualnie na, dopiero tutaj na samej górze wybudować sobie, w tym przypadku na samej górze, tutaj zamiast lokerów wybudować lutrum, przeciągnąć to jeszcze wyżej, tu wybudować lokery, a piętro wyżej zrobić dach. Yy, to tak, to tak, żeby, żebyście wiedzieli. Oczywiście powiem, yy, powiem po swojemu. Ja jakbym miał robić ten odcinek jeszcze raz, albo jakbym miał robić tak jak zwykle robię odcinki, to zrobiłbym samego kora, czyli zrobiłbym tylko ten początek e, tutaj. Zrobiłbym jedno piętro, żeby pokazać wam, jak to wygląda, bo raczej staram się zwykle tak odcinki robić i dopiero wtedy wszystko wytłumaczyć, że można tu zrobić dodatkowo lutrum, ukryty z, ze schowanym T S I K-iem zamiast tam, że można to pociągnąć do góry, bo tak naprawdę najważniejsze w tej bazie i w tym patencie, który tutaj jest zastosowany, jest to, żeby wybudować ten core, czyli ten środek, ten, to główne wnętrze, tak jak jest pokazane i tego nie zmieniać. Ale dalej bazę, jak chcecie, możecie robić po swojemu. Tutaj tak samo można dodać jeszcze następną warstwę albo dwie warstwy, dobudować więcej drzwi do przodu, yy, przeciągnąć to jeszcze jakimiś połówkami, żeby nie można było przez te drzwi przedostać się skrótem od góry i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc ta baza też jest wybudowana pod tym kątem. Oj, tu nie dobudowałem jednych garażówek, nieważne. Ta baza też jest wybudowana pod tym kątem, żebyście mogli po swojemu ją sobie przerabiać. Ważne jest tylko to, żeby zachować ukryty T S I K tak jak jest, ewentualnie zrobić więcej opcji ukrytego, na przykład tu piętro wyżej. I tyle. To jest najważniejsze. A resztę róbcie jak chcecie, nie musi być jeden do jednego. Więc jak ktoś nie wie jak, to niech zapamięta, jak się buduje środek, a potem sobie kombinuje. I tyle. Ja się z wami bardzo serdecznie żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i że baza wam się podoba. Jak ją wybudujecie, oczywiście możecie dać znać, ile rajdów przeżyła, a ilu nie przeżyła. Yy, ja się żegnam. Miłego dnia wam życzę. Trzymajcie się. Cześć.